Weźcie już stąd tego manekina, scena skończona.
To coś miało okres!
Z kim ja tu żyję? Okres!
Poczekajcie już.
Akcja.
Już po was? Czekaj, tego napisu tu nie ma.
Akcja.
Czekaj, co?
Akcja.
A nie wiesz, na co dzwonek? Ty wiesz, że te babeczki nadal są od krwi?
Dobrze.
Akcja.
Scena pierwsza, ujęcie drugie.
Akcja.
Wiesz, że te babeczki nadal są od krwi?
Dobrze o tym wiem.
Pokaż się do kamery, pokaż się. Tego nie było w planach. Cięcie! Oddaję głos do studia, Ellen. Czekaj, to nie Ellen Show, kurczę.
No więc co będziemy robić?
Strasznie się... Potrzebuję lekarza, a Pepper tu umarła chyba. Żyje, ale ledwo.
To były ścinki z planu filmowego Nocny Koszmar.
Ścinki z planu filmowego Nocny Koszmar. Cheese!